Dzika Odyseja, Ekspedycja Pionierów.
Cześć, z tej strony Ola. Pozdrawiam z Parku Narodowego Ujście Warty. Wyjechaliśmy wcześniej rano. Dojechaliśmy do... O...
Kostrzyna i po drodze.
Zobaczyliśmy klucze, jak latały ptaki w kluczach.
Wczoraj rano byliśmy na widowisku Dzikiej Odysei.
Śpiewaliśmy piosenki, graliśmy na bębnach i później oglądaliśmy lodowego olbrzyma. A wiecie, co to jest lodowy olbrzym? To jest lodowiec kontynentalny. I spotkał go Krystian. Dowiedziałam się, jak zostać przyjaciółką lodowego olbrzyma. Trzeba rzadziej używać światła. Potem była wycieczka z parku. Pani nam dała lornetki i przez te lornetki widzieliśmy ptaki. I z daleka widzieliśmy krówki, koniki. Nawet mi mama zrobiła przy krówkach zdjęcie. Dzisiaj, czyli rano, pojechaliśmy na ścieżkę przyrodniczą Olszynki. Szliśmy kładką przez las, widzieliśmy zieloną rzekę. Ale ta zielona rzeka to była trochę tak jak zwyczajną, ale trochę zieloną. No i, i widzieliśmy też drzewa, na drzewach były grzyby, takie w kolorze żółtym. No i doszliśmy te, do takiej budki, gdzie można było oglądać ptaki. I ona była na wodzie. Jak wyszliśmy z lasu, no to wtedy zaczął bardzo mocno wiać, de- wiać wiatr, no i, i mocno padać deszcz, ale bardzo szybko uciekliśmy do samochodu. Przydała się ta pelerynka, co dostaliśmy. W drodze powrotnej zatrzymaliśmy się obok czajek i te czajki były większe nawet ode mnie. Widzieliście kiedyś takie wielkie ptaki? Na szczęście one nie były prawdziwe. Dla Dzikiej Odysei Ola. Niezapomniana przygoda trwa.